Cześć, z tej strony Kasia.
I Tomek.
Niejednokrotnie w tym roku mieliście okazję spotkać się z nami na Jagiellońskich Wieczorach Filmowych.
Tak, dotychczas widzieliśmy się w auli profesora Tischnera, w kolegium Kołłątaja, w Kolegium Nowum, gdzie gościł u nas profesor Tadeusz Lubelski. Widzieliśmy się również w Centrum Edukacji Przyrodniczej, w Baszcie w Przegorzałach oraz ponownie wielki finał był w Kolegium Nowum, gdzie gościliśmy samego profesora Andrzeja Wajdę.
Niejednokrotnie mogliście się z nami spotkać również na innych wydarzeniach kulturalnych organizowanych przez nasze stowarzyszenie. Czy to na maratonie filmowym organizowanym na dziedzińcu Collegium Maius, czy na salonach i wielu, wielu innych wydarzeniach. Mamy teraz małą prośbę. Prośbę o rewanż.
Tak, prosimy Was o to, abyście poświęcili kilka sekund, żeby zagłosować na nas w konkursie P Z U. Chcielibyśmy, aby o projekcie dowiedziała się cała Polska oraz żebyśmy mogli rozwinąć projekt w przyszłym roku, tak abyście mogli nieskończenie czerpać z Jagiellońskich Wieczorów Filmowych.
Liczymy, że najlepszy studencki projekt roku w kategorii kultura będzie właśnie z naszego uniwersytetu. Liczymy, że zaangażujecie się w to, zaangażujecie w to swoich znajomych i będziemy mogli razem rozwijać ten projekt i rozwijać to, co dzieje się na naszym uniwersytecie. Dziękujemy, prosimy o głos i do zobaczenia.